Cześć i czołem, NgeloQuerro z tej strony w kolejnym odcinku Kronik Myrtany Archolos. Oczywiście w tym momencie tutaj pójdziemy sobie do Jorna, tak jak obiecałem w ostatnim odcinku, i zobaczymy, cóż nam powie nasz kochany brat.
Jak się czujesz?
To tylko użądlenie krwiopijcy. Nie masz się czym przejmować. Jest mi już zdecydowanie lepiej. Trochę odpoczynku w wygodnym łóżku i ciepły posiłek potrafią zdziałać cuda. Dobrze, że sprowadziłeś tutaj Kurta. Przynajmniej mam z kim porozmawiać o aktualnej sytuacji i trochę powspominać dawne czasy. A tobie jak podoba się Silbach? Udało ci się dowiedzieć czegoś interesującego?
Hmm.
Rozmawiałem ze starszym wioski. Zgodził się nas objąć ochroną, o ile zaczniemy pracować.
To doskonale. Sam chętnie zajmę czymś ręce. Daj znać, gdy będziesz coś dla mnie miał.
Wioska wydaje się całkiem ładna. Trochę gorzej z jej mieszkańcami.
Musisz ich zrozumieć. Trwa wojna, a my jesteśmy kolejnymi uciekinierami, którzy docierają na tę wyspę. Wszyscy boją się o swoje zapasy i o to, co przyniesie jutro. Ludzie na Archolos zawsze cenili sobie ciężką pracę. Jeśli pokażesz im, że nie jesteś kolejnym darmozjadem, to z pewnością zaczną cię szanować.
Mam do ciebie kilka pytań. Myślisz, że jeszcze kiedyś wrócimy na Londra?
Jeszcze nie przyzwyczaiłeś się do Archolos i już tęsknisz za rodzinnymi stronami? Jestem pewny, że kiedyś tam wrócimy. Pytanie tylko, czy będzie jeszcze do czego wracać. Z drugiej strony Silbach i okolice nie są aż tak odmienne od Londram. Pamiętasz te wszystkie pola uprawne? Łąki pełne owiec i łódki, które cumowały w tym małym porcie? Nawet ten wulkan przypomina górę, u której stóp leży nasza wioska. Dopiero teraz żałuję, że nigdy nie miałem okazji zwiedzić tej małej fortecy Myrtańczyków, która się na niej znajduje.
Nie tęsknisz za resztą rodziny?
Oczywiście, że mi ich brakuje. Na niektóre rzeczy nie mamy jednak większego wpływu. Pewnie to oni by nas tutaj wysłali, a sami zostali na Londram. Wiesz, jak ważny był dla nich dom. Ważniejsi chyba byliśmy jedynie my. Nasza matka była mądrą i pracowitą kobietą. Gdyby nie ona, to pewnie żaden z nas nie umiałby czytać ani pisać. Sam rozmyślałem wiele razy. Czemu Atanos pozwala, by tak dobrzy ludzie odchodzili z tego świata tak wcześnie? Sam wiesz, co się działo z ojcem po jej śmierci. Zamiast pracować w kuźni, większość czasu przesiadywał w bimbrowni. Wiem, że nie najlepiej się dogadywaliście, szczególnie gdy musiałeś przyjąć pomoc w kuźni po tym, jak zostałem czeladnikiem mistrza Hanesa. A później miał miejsce ten wypadek. No i...
Wypadek?
Nie psujmy sobie tej chwili. Wrócimy do tej rozmowy innym razem. Chcę po prostu, byś wiedział, że rozumiem to wszystko, co się wydarzyło i nie mam ci tego za złe.
Wojna trwa już od dawna. Skąd pomysł, żeby uciekać akurat teraz?
Uwierz mi, jeden zwiadowca orków na wyspie to zwykły rekonesans, ale pół tuzina to ostateczne przygotowanie do desantu. Jeszcze kilka dni czekania i kto wie, czy nie obudziłby nas w nocy odgłos orkowych bębnów wojennych.
Co myślisz o Kurcie?
To porządny facet. Ojciec zawsze go sobie cenił. Widać, że ma już swoje lata i lekko zgnuśniał, ale póki co jest dla nas dobry i stara się nam pomóc. Chociaż nie ukrywam, że czubek jego własnego nosa jest dla niego ważniejszy niż my. I gdyby miało się coś stać ze szkodą dla niego, to pewnie dbałby raczej o własną skórę.
True, true, my friend. W większości przypadków tak jest.
Widzę, że twój brat pracowitość odziedziczył po ojcu. Nie wiem, czy w jego stanie praca w polu to dobry pomysł. Porozmawiaj z Bastianem. Może się zgodzi na jakąś pomoc przy obieraniu rzepy.
Okej. Skoro tak mówisz, niech będzie, niech będzie.
Masz jakąś robotę dla mojego brata? Może obieranie rzepy? Albin kazał nam się zająć czymś w wiosce.
Dobry pomysł. Przynajmniej Marta nie będzie mu już narzekać do ucha, że tylko leży, je i nic nie robi. Zawołam go tutaj i pokażę mu co i jak. Nie musisz się też martwić o Albyna. Przekażę mu, że twój brat tu pracuje.
Dobra. Teraz myślę, że możemy udać się w końcu do Albyna, aby zdać mu finalny raport odnośnie uchodźców, którzy chcą pracować. Szkoda, że akurat musiałem specjalnie z Jornem porozmawiać, żeby tutaj, nazwijmy to, odblokować dalszą część tego zadania. Ale co tam.
Jesteś nareszcie. Szczerze mówiąc, nie sądziłem, że tylu z was będzie się tak rwało do pracy. Dobra robota, chłopcze. Dla każdego znajdę odpowiednie zajęcie.
I co o nich myślisz? Nadadzą się?
Z tego, co widzę, to zapał do roboty mają, ale zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. Zrobiłeś, co do ciebie należało, więc zgodnie z umową dopilnuję, żeby włos wam z głowy nie spadł. Rzecz jasna, dopóki będziecie pracować jak należy.
O, troszkę tego tutaj poszło w górę.
Jak się mają sprawy?
Odkąd pomogłeś nam z kilkoma problemami, jest trochę lepiej. Gdyby jeszcze wszyscy twoi towarzysze byli tacy pomocni.
Dobra. No okej. Zobaczmy w ogóle, co tutaj się podziało. Sztuka pisania.
Trzeba to rozchodzić. O. Zobaczymy, jak idzie. O.
Czy nikt nie nauczył cię manier? Jestem teraz zajęty.
Jak to? Hej! Nie widzisz, że coś robię? Daj mi spokój.
Okej. Ktoś się tu pojawił. Jorn tutaj widzę sobie stoi na zewnątrz.
Marvin, jesteś wreszcie.
Nie powinieneś obierać teraz rzepy albo odpoczywać?
Skończyłem już swoją pracę na dziś, a od tych zapachów w kuchni miałem ochotę wyjść na świeże powietrze. Chodź, krótki spacer z pewnością dobrze mi zrobi. Czasami po prostu trzeba to rozchodzić. Nie mogę się doczekać, aż odłożymy trochę złota, zamówimy sobie pokaźny kawał mięsa oraz najlepsze wino z lokalnej winnicy. Zapomnieć w końcu o tych wszystkich zmartwieniach i mieć w końcu chwilę, by nacieszyć się życiem.
Hmm.
Najpierw pomyślmy o twoim zdrowiu. Musisz dojść do siebie.
Zobacz, miejscowi trenują wymachiwanie drewnianymi kijami. Nawet nie pamiętam, kiedy ostatnio ćwiczyliśmy walkę mieczem z naszym ojcem. Chodź, przyłączymy się do nich.
<laughs> No tak.
Dobra, chwytaj za lagę i zobaczmy, który z nas jest lepszym szermierzem. No, chyba że obleciał cię strach przed starszym bratem.
Skoro sam nalegasz, to chyba muszę ci pokazać, jak należy walczyć.
<laughs> No dawaj, Jorn. No, powiem szczerze, ten Jorn to tak osłabiony bardzo.
Nieźle, całkiem nieźle.
Odłóż broń, widzisz?
Wyszło.
To nie było takie trudne.
O, moja głowa. Nieźle, całkiem nieźle. A pomyśleć, że jeszcze niedawno ledwo podnosiło się rozgrzany pręt w kuźni. Ostatnio mieliśmy mniej czasu, żeby rozmawiać. Nawet nie wiem, jaki styl walki preferujesz.
Hmm. O, lewie lekkie i wygodne bronie.
Lubię lekkie i wygodne bronie.
Zgłodniałem od tego biegania. Co powiesz na świeżo wypieczony chleb?
A masz na to złoto?
Jestem pewny, że jeśli odpowiednio go podejdziemy, to piekarz z pewnością poczęstuje nas chociaż jednym bochenkiem.
No dobra, ale piekarza masz tu, Jorn. To ty. A.
Ten chleb naprawdę dobrze pachnie.
Niczego za darmo nie rozdaję. Albo płacicie jak wszyscy, albo nie dostaniecie nawet okruszków. Dość mam już takich darmozjadów jak wy. Trzeba było walczyć za swoją ojczyznę, a nie obżerać teraz nasze spichlerze.
No cóż.
Niczego tu nie dostaniemy. Nie ma co tracić czasu.
Jesteś pewny, że dobrze się czujesz? Może wróciła ci gorączka?
Właściwie to jest mi trochę gorąco. Mam pewien pomysł, gdzie moglibyśmy się trochę ochłodzić.
Trzeba było zapłacić, kurde. No przecież mam kasę. I też jeszcze ile? siedemdziesiąt sztuk złota. Jorn, dawaj, gdzie ty to lecisz? Będziemy skakać do wody? No w sumie kąpiel w rzece, zarąbista sprawa.
Widzisz te wszystkie butelki? To jest to słynne wino z archoloskich plantacji. Moje ulubione. Chyba ktoś nieźle sobie tutaj popił ostatniej nocy. Sprawdź, czy może czegoś nie zostawili. A ja trochę ochłodzę się w rzece.
Szczerze powiedziawszy, to nie jest to najlepszy pomysł, Jorn, żebyś się chłodził i zbijał po e, gorączkę zimną wodą. Hmm. Nie ma niczego. W dzisiejszych czasach to ta woda by była czarna od syfu. No niestety tak ludzie dbają.
Hej, ty! Wszystkie butelki wina są puste. Pewnie Bastian odsyła je po opróżnieniu do winnicy.
Cholera, a taką miałem ochotę na wino. Skoro już tu jesteśmy, to może odwiedzimy chatę Kurta. Musi mieć ukrytych kilka butelek jakiegoś dobrego rocznika.
Serio chcesz okradać wuja? A no chyba, że nam po dobroci da. Oho.
Pamiętam takie jedno ładne miejsce w pobliżu wioski, które kiedyś znalazłem, gdy byłem tutaj za młodu. Moglibyśmy tam usiąść na spokojnie, napić się, zjeść i porozmawiać o wszystkim. Poszukam tego wina, a ty mógłbyś zrobić nam coś ciepłego do jedzenia. Kojarzysz jeszcze ten przepis matki na rybę w zębatym zielu? Kurt najlepszym rybakiem nie jest, ale z pewnością w jakiejś beczce ukrył kilka świeżych ryb. Masz tutaj przepis i zębate ziele, a resztę powinieneś znaleźć sam w chacie. Wystarczy, że zbierzesz wszystkie składniki i podejdziesz do kuchenki. Pamiętaj tylko, żeby przeczytać wcześniej przepis i dokładnie podążać za instrukcjami. W ostateczności możesz też spróbować skorzystać z któregoś rusztu albo ogniska w okolicy. Równie dobrze przygotowuje się na nich jedzenie.
Gdzie jest Kurt?
Mówił coś o czymś, co musi załatwić w lokalnej winnicy. Powinien niedługo wrócić.
Okej. A więc... Co my tu mamy? Ryba w zębatym ziele. Cztery razy ryba, zębate ziele i ocet.
Rozumiem.
Proste danie, które znacznie wydłuża przydatność do spożycia rybiego mięsa. Idealne dla podróżników. Mamy też pokrzepiający rosół z resztek, dowolne mięso, dowolne warzywo, roślina lecznicza i sól. Parujący wywar z resztek to najlepszy sposób na efektywne wykorzystanie ostatków ze spiżarni.
Wiejska jajecznica, jajko ścierwojada, przepraszam, kiełbasa i sól.
Rozumiem.
Pożywna i szybka jajecznica z kiełbasą to dobry start dnia dla każdego, kto chce nabrać sił już z samego rana. Pasztet z resztek, jajo ścierwojada, dowolne mięso, dowolne warzywo.
Rozumiem.
Nikt nie chce wiedzieć, z jakich resztek ukręcono pasztet, ale każdy głodny zje go ze smakiem. I prażone owady.
Rozumiem.
Dwa razy owadzie mięso, torebka pieprzu, chrupkie źródło białka. Często ratuje przed głodem tych, których nie poszczęściło się podczas łowów. O, złoto jakieś tutaj w ogóle jest. Złoto. O, i kuferek.
Nie znam się na otwieraniu zamków.
Jest woda, jest ocet, jest ocet. Okej. Usmażymy sobie mięso, nie mamy jakiego, ale możemy sobie zrobić właśnie rybę w occie zębatym. Potrzebuję więcej ryb. Generalnie. Ale nie, chwila, bo to było... Chociaż nie, tutaj są, tutaj jest beczka i w beczce powinny być ryby. O właśnie. Dobra, już mamy wszystko. Ryba w occie z zębatym zielem. Zrobimy sobie dwie. To przy okazji, jak możemy sobie coś wytworzyć, to oczywiście to wytworzymy. Okej. No i niczego więcej nie mamy. Dobra.
Po zapachu czuję, że wyjątkowo udało ci się niczego nie przypalić na kuchence. Ja znalazłem to wino, ale wygląda na to, że Kurt trzyma je w skrzyni pod kluczem. To dobra okazja, żebyś zobaczył co nieco o kunszcie ślusarza. W końcu te wszystkie lata u mojego mistrza nie poszły na marne i na zamkach znam się jak mało kto.
Okradniemy naszego własnego wuja?
Przecież sam by nas chętnie poczęstował tym winem. Nie marudź, tylko otwieraj kufer. A jeśli Kurt będzie robił później jakieś problemy, to ja z nim porozmawiam. Jeśli chodzi o otwieranie zamków, to podstawy są niezwykle proste. Wystarczy, że włożysz wytrych i zaczniesz przekręcać go w lewo i w prawo. Musisz nasłuchiwać tego, co dzieje się w środku. Jeśli usłyszysz kliknięcie, to znaczy, że możesz kontynuować przekręcanie zębatek. A jeśli usłyszysz trzask, no cóż, lepiej, żebyś go nie usłyszał. Pamiętaj, że ten sam zamek za każdym razem otwiera się trochę inaczej. Czasami zębatki są lekko zastane, czasami ktoś niedokładnie przekręcił klucz, a jeszcze innym razem wytrych może tylko częściowo przekręcić mechanizm. Wraz z rozwojem swoich umiejętności będziesz jednak uczył się, jak coraz szybciej otwierać wszystkie z nich, niezależnie od tego, jak skomplikowany jest zamek.
Okej, próbujemy.
I mamy to. Cztery wina, dwanaście sztuk złota.
Chyba mamy już wszystko. Chodź za mną i się nie ociągaj. Nie chcę, żebyś zgubił się gdzieś w lesie. Możliwe, że wpadniemy też na jakieś dzikie zwierzęta, więc trzymaj broń w gotowości.
No tak, dokładnie. Bo ty jesteś, Jorn, na pewno w stanie walczyć. Tym bardziej, że ja nie mam broni w ogóle przy boku. Nie no, nie chcę tego za bardzo, powiem szczerze. Bo to jest dwuręczniak. Jak dwuręczniakiem to tak średnio mam tutaj zdolności posługiwania się. W ogóle punktów nauki chyba dziesięć mam. To będę mógł też przy okazji wyuczyć się tutaj e, tego całego, jak to się nazywa? Będę mógł wyuczyć się tego całego oprawiania zwierzyny. Wyrywania kłów, paznokci, czy tam paznokci, Boże, pazurów. Kiedy zwierzęta mają paznokcie. <clears throat> Och, piękne leśne tereny. Piękny utwór. W sam raz do chillowania. O, mamy tu trochę tych rzeczy. Czy akurat tam topielce, to z topielcami nie chcę walczyć.
Jesteśmy na miejscu. W końcu mamy chwilę, by odpocząć od zgiełku tej wioski i wszystkich nieprzychylnych spojrzeń. Pamiętam, jak jeszcze dobrych dwadzieścia lat temu przybyliśmy tutaj wraz z rodzicami w odwiedziny u wuja. Wszystko było jakieś takie inne. Ojciec też jeszcze wtedy był inny.
Ale jesteśmy tu i teraz, tylko my. Dokładnie tacy, jacy jesteśmy.
W takim razie wypijmy za tych, których z nami już nie ma.
I miejmy nadzieję, że choć część naszych przyjaciół z Londram także zdoła tu dotrzeć.
Marvin, zrobiliśmy to, co było konieczne, żeby uciec i przeżyć. Nikt nie miałby za złe tego, co się wydarzyło.
Ukradliśmy amulet z grobu własnej matki. Gdyby jakiś mag z naszej wioski się o tym dowiedział, to chyba by nas przeklął.
Wojna wszystko zmienia. Sami oddaliby nam ten amulet, żebyśmy mogli uciec. Londram nie ma szans obronić się przed orkami.
Hmm.
Może gdyby mężczyźni tacy jak my zostali bronić własnej wyspy, to szanse by się odwróciły.
Nie jesteśmy żołnierzami, Marvin. Pozostaw obronę kraju tym, którzy zostali do tego przeszkoleni i którzy otrzymują za to żołd. Napijmy się za nich i ich walkę. Niech zapewnią Myrtanie lepsze jutro.
Gul, gul, gul.
Jak się czujesz po dniu pełnym przygód?
Znacznie lepiej. Dobrze było w końcu zakosztować zwykłego wioskowego życia. Dopijemy to wino i wrócę do łóżka. Wypocznę jeszcze trochę i kto wie, może ruszymy do miasta. Nigdy nie miałem okazji zobaczyć tej metropolii. Z opowiadań wiem, że nic w całym królestwie nie może się z nim równać. Mam tylko nadzieję, że w porcie będą potrafili przyrządzić ryby tak jak na naszym Londram.
Nie będziemy pić jeszcze, powinniśmy już wracać.
Powinniśmy już wracać.
Wracać? Już teraz? Dopiero co tu przyszliśmy. Kto wie, kiedy będzie kolejna okazja, by tak spędzić miło wspólny wieczór. Poza tym zostały nam jeszcze dwie butelki wina, a chyba nie chcemy, żeby się zmarnowało.
Dobra, dawaj to wino.
<laughs> Beztroskie życie. No, Jorn wygląda normalnie, Marvin tak, no. <laughs> Średnio bym powiedział. <laughs> Oho.
W końcu się obudziłeś! Widzę, że wczoraj nieźle sobie pofolgowaliście. Gdy dotarliście tu w nocy, byliście całkiem pijani i cali przemoczeni. Co wyście robili?
Jorn stwierdził, że potrzebuje trochę rozchodzić to ukąszenie, a później dotarliśmy nad rzekę, otworzyliśmy butelkę wina i tak jakoś wyszło.
Nie tłumacz się już, Marvin. Młodość rządzi się swoimi prawami, ale nie jesteście już dzieciakami. To, co zrobiliście, było bardzo nieodpowiedzialne. Co gorsza, wygląda na to, że od tych wszystkich atrakcji stan twojego brata jeszcze się pogorszył. Co prawda najgorsza gorączka już minęła i jego stan się ustabilizował, ale nie mamy pewności, jak długo to potrwa.
Czemu ja się na to zgodziłem?
Nie ma co popadać w panikę. Ja zostanę z Jornem i będę go doglądał, a ty spróbujesz zdobyć jakieś mocne lekarstwo.
Wiesz, gdzie powinienem zacząć poszukiwania?
W wiosce przebywa mag wody Lokwar, ale śmiem wątpić, żebyś dostał u niego jakiś specyfik na przypadłość twojego brata. Tutaj trzeba wiedzy jakiegoś porządnego alchemika, a jedyny, jaki przychodzi mi do głowy, to Bodowin.
Gdzie go znajdę?
Wyjdź z wioski w kierunku miasta. Gdy miniesz kotlinę z kaskadami, jego pracownia będzie tuż na wprost.
Cacy. W tym momencie myślę, że zakończymy sobie odcinek ze względu na to, że no taką schadzkę sobie z Jornem zrobiliśmy, naszym bratem. Beztroską zupełnie. No i skończyło się jak się skończyło. Wróciliśmy pijani do łóżka. Nie naszego jeszcze, na dodatek karcz-, karczmianego, że tak powiem, tylko tutaj do Kurta. No i niestety stan naszego brata się pogorszył. W kolejnym odcinku zobaczymy, co jeszcze będziemy robić, ale myślę, że na pewno coś się znajdzie do roboty. Dlatego dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczyska w kolejnej części przygód Marvina.